Cześć wszystkim. Dzisiaj na kanale Acer siedem siedem trzydzieści na i siódemce. Laptop się uruchamia, ale jest brak obrazu. Sprawdzałem BIOS, jest ok. Sprawdzałem RAM, też jest ok. Baterię C M O S sprawdzałem, było zero przecinek trzy, wstawiłem trzy wolty, też nic tu nie dało. Więc winowajcą jest układ graficzny. Także co, sprawdźmy go, dajmy go na stację. Zrobimy reflow, zobaczymy, co będzie. Jak widać, układ jest już wygrzany, jak po koło rdzenia, jak widać ślady takiego czarnego, więc już przegrzany jest. I zobaczcie, tutaj jest pasta siwa, a tutaj jest biała, więc ktoś zmieniał na jakieś, na jakąś inną pastę. Także co, widzimy się na stacji. Układ, <clears throat> układ już po reflow. Także studzimy płytę i sprawdzamy, czy, czy jest ok. No witajcie. Płyta już, płyta już jest po mm, reflow. Także co, nakładamy pastę, sprawdzamy, czy płyta ruszy. A jeszcze procesor, sorry. Na razie nie będę dawał pasty nowej. Jak widać, jak widać, trzeba jeszcze wyczyścić wentylator, więc po prostu tak na próbę, no nie? Tak jak mówię, znajomy mm, chce po prostu odzyskać dane z pulpitu, które tam ma, bo i tak kupił już sobie drugi, yy, drugiego laptopa.
Dlatego nie robiłem reflow, reballingu, bo po prostu za duży koszt, nie? Jak, jak dla niego i po prostu on tylko chce dane odzyskać z pulpitu, co miał. I tyle. Nie wiem, czy to widać, jak widać, płyta jest prosta, nic tam żadnych wygięć nie ma. Sprawdźmy sobie jeszcze baterię C M O S, która jest sprawna. dwa sześćdziesiąt. Ta do kosza. Ta ma trzy wolty, więc powinno być ok. Co jest? Hmm. Dobra. Yy, już mamy gniazdo włożone, nie wiem, czy to będzie widać. Mamy obraz. Także mm, o to tylko chodziło, żeby po prostu odzyskać dane, no nie? Ja sobie go już skręcę i zaraz wracam.
Hmm, jak widać, laptop działa. Także co? A, dzięki za dziewięćdziesiąt dziewięć subów. Myślę, że no, po tym filmiku będzie sto. I co? Tak jak mówiłem, mm, laptop znajomego nie chciał naprawiać go. E, najlepiej by było trzeba wymienić na nowy układ graficzny, a taki kosztuje jakieś w granicach, w granicach dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Po prostu chcę yy, sobie po prostu zgrać dane, tak, z pulpitu i w ogóle, no nie. Także jeśli filmik się podobał, zostaw łapkę, suba. I co? Do następnego. Trzymajcie się, hej. A i dajcie jeszcze znać w komentarzach, co o takiej naprawie myślicie.